Wkłady gazowe firmy DreamFIRE dostarczane są w całości w formie oryginalnie zapakowanej przesyłki, w skład której po rozpakowaniu wchodzą akcesoria montażowe niezbędne do uruchomienia urządzenia. Istotnym elementem urządzenia jest skrzynka sterująca, w której znajduje się blok gazowy oraz moduł elektryczny. Transport wkładu ułatwiają dołączone do kompletu uchwyty. Urządzenie można w łatwy sposób wypoziomować za pomocą regulowanych nóżek. Na spodzie obudowy znajduje się wąż gazowy oraz zestaw przewodów podłączeniowych. Gwarancją sprawnego i bezpiecznego użytkowania kominka będzie użycie do montażu dedykowanych materiałów montażowych, systemu powietrzno-spalinowego D F K K oraz systemu do budowy kominków Varmsen. Wewnątrz wkładu znajduje się ruchomy deflektor. Istnieje możliwość założenia dodatkowego ogranicznika spalin. Pierwszym etapem podłączenia bloku gazowego jest jego wykręcenie z obudowy. Następnie przykręcenie nypla redukcyjnego na zaizolowaną końcówkę wlotu gazu. Zakręcamy wąż gazowy biegnący od instalacji gazowej w domu. W dalszym etapie podpinamy przewody znajdujące się na spodzie urządzenia. Czarny, giętki kabel to zapłon iskrownika. Łączymy go z jednostką elektryczną. Ściągamy taśmę zabezpieczającą z kostki łącznikowej. Podłączamy kabel czarny wraz z czerwonym w plastikowy element kostki łącznikowej, a sam element umieszczamy na swoim miejscu. Wpinamy kabel termopary do kostki łącznikowej, przykręcając tylko palcami, bez użycia jakichkolwiek narzędzi. Kabel doprowadzający gaz na świeczkę wpinamy w gniazdo obok. Przewód gazu znajdujący się na spodzie wkładu wpinamy na swoje miejsce obok wcześniejszych elementów.
Przed ułożeniem kamyków ozdobnych należy wysypać je wcześniej obok kominka, aby nie zabrudzić pyłem wnętrza. Nakładając kamyki, należy uważać, aby nie zasypać nimi świeczki zapłonowej oraz szczelin pomiędzy palnikiem a siatką wewnętrzną. Prawidłowe ułożenie polan gwarantuje maksymalne wrażenia płonącego ognia. Pomocną w założeniu szyby jest przyssawka dostarczona w komplecie z wkładem. Nie należy zapominać o montażu listwy zabezpieczającej szyby przed uszkodzeniem. Rozpalanie wkładu polega na wciśnięciu i przytrzymaniu przez dwie sekundy dwóch przycisków połączonych na pilocie klamrą. Zmniejszanie i zwiększanie płomienia odbywa się również za pomocą pilota. Wyłączanie urządzenia odbywa się poprzez wciśnięcie przycisku z czerwoną kropką. Kominek i obudowa. Stabilność wkładu zapewniają dwie kształtki oporowe zamontowane na urządzeniu. Montaż przewodu kominowego. Najprostszą metodą wykończenia zewnętrznego jest montaż konsoli wylotowej na zewnętrznej ścianie budynku. Kominek podłączony do komina. Montaż płyt Varmsen z zastosowaniem kołków montażowych oraz kleju montażowego. Skrzynka sterująca znacznie ułatwia prawidłowy montaż urządzeń elektronicznych w obudowie. Ważnym elementem obudowy są kratki kominkowe, które dostarczane są razem z wkładem w komplecie. Całość po zabudowaniu prezentuje się solidnie i estetycznie.